Okay, please be careful with...
Tak wyglądały ostatnie chwile serialowego życia przyjaciół w mieszkaniu na Manhattanie.
Has it always been purple?
To był jeden z największych hitów. Był prawdopodobnie pierwszym serialem, który miał taki globalny zasięg.
Right, guys? I feel terrible.
Perypetie sześcioro młodych Nowojorczyków śledziliśmy przez 10 sezonów. Zmieniały się ich relacje, miejsca pracy, pojawiały romanse, ale na przyjaciół zawsze można było liczyć.
Okay, should we get some coffee?
Sure. Where?
Chociaż większość scen kręcono w Los Angeles, to akcja serialu toczy się w Nowym Jorku. I to z tym miastem kojarzymy przyjaciół. Jego mieszkańcy tłumnie zebrali się, by wspólnie obejrzeć premierę ostatniego odcinka. 6 maja 2004 roku w całych Stanach Zjednoczonych przed telewizorami zasiadło ponad 50 milionów wiernych widzów. Grupa fanów rosła z każdym sezonem, a 10 wspólnych lat na planie scementowało przyjaźń między aktorami.
Relacja, jaką mieli aktorzy grający w Przyjaciołach, była dosyć wyjątkowa. Dość powiedzieć, że umówili się wszyscy razem, że będą razem negocjować swoją stawkę.
Widać to było pół roku temu, po śmierci Matthew Perry'ego, odtwórcy roli Chandlera. Aktor przez lata zmagał się z nałogami, ale jego postać na zawsze będzie kojarzyć się z niebanalnym i błyskotliwym poczuciem humoru.
Oh my God, introduce us.
Matthew Perry jako Chandler nie do przebicia i najbardziej czułem się Chandlerem, jego maskowanie swojej niepewności żartami. Wydaje mi się, że nie tylko ja bardzo doskonale to rozumiem.
Scenarzyści stworzyli 6 całkowicie różnych od siebie postaci, które świetnie się uzupełniały, również dzięki fantastycznie dobranej obsadzie.
How you doing?
Ta szóstka jest tak nierozerwalnie złączona z tymi postaciami, że nieważne co zrobią dalej w swojej karierze, to będziemy ich dalej tak pamiętać.
Poza głównymi rolami o sile serialu stanowili też bohaterowie drugiego planu,
Oh my God!
którzy towarzyszyli nam przez wiele sezonów.
I'm sorry, what?
W kilku odcinkach pojawiali się goście specjalni, których próżno było szukać w innych serialach.
The Japanese call unagi.
W Przyjaciołach znajdziemy pełno dialogów i powiedzeń, które na stałe weszły do języka potocznego i są powszechnie używane.
How you doing?
We were on a break!
Scena z hasłem Joey nie dzieli się jedzeniem, bo przyznam szczerze, że ja też bardzo nie lubię, jak ktoś mi podżera z talerza, <laughs> więc...
Joey doesn't share food!
Wszystko stało się częścią popkultury na wiele, wiele lat. Oczywiście fryzura The Rachel była znana przez 15 lat. Trzeba wystarczyło powiedzieć The Rachel, wiedzieliśmy, jak się będziemy strzyc. I także ten rodzaj humoru wpłynął na kolejne seriale.
Obecnie serial można oglądać na platformie HBO Max, należącej do grupy Warner Bros. Discovery, której częścią jest tvn24.
Smelly, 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 really bad, smelly, smelly cat. It's not your fault. Smelly cat, smelly cat.
Każdy, kto oglądał chociaż kilka odcinków, to Przyjaciół zapamiętał na swój sposób.
I'm sorry.
Knajpa na dole, ich mieszkania. Taki typowy sitcom.
No za każdym razem jak leci, wracam do niego.
Moja przyjaciółka ogląda go cały czas i moja mama też czasami.
A z czym ci się kojarzy?
Z czym się kojarzy?
Z przyjaźnią.
Nie, z humorem. Bardzo takie dirty jokes czasami i normalnie śmieszne, ale ja nie rozumiem go.
Well, I think you're wrong.
Oh no.
Bo dzisiaj część wątków budzi mieszane uczucia, ale na przełomie XX i XXI wieku serial wydawał się dość liberalny.
To był początek lat 90., gdzie dostajemy małżeństwo dwóch kobiet. Czyli były wątki, których przyjaciele zdecydowanie przepychali fabułę i pokazywali trochę społecznie się bardziej liberalnie, pokazywali coś, co dzisiaj wydaje się takie normalne.
No jednak przez te ostatnie 20 lat wiele się zmieniło, ale wciąż nie ma drugiego takiego sitcomu, który żyjąc tak długo, tak długo będąc w świadomości widzów, wywoływałby wciąż takie olbrzymie emocje.
Bo Przyjaciele to przede wszystkim historia relacji na dobre i na złe. Grzegorz Maciążek, TVN24.